Cześć Wam w dzisiejszym live, jak zwykle pierwsze wrzucimy sobie filtr. I świat się zmienia. Hej Wam wszystkim! Dzisiaj, jak co dzień, przygotowałam dla Was hasło motywacyjne do omówienia i działania. Witam Was wszystkich, dla osób, które mnie jeszcze nie znają. Nazywam się Kamila Kubiak i jestem Dreamsetterką. Co robi Dreamsetterka? Dreamsetterka to taka osoba, która wspiera Was w działaniu i osiąganiu Waszych marzeń. To nie jest coach. Cześć kochana. Od coachingu różni się to tym, że ja bardzo często mówię Wam na przykład, że musicie coś zrobić. Dlaczego mówię, że musicie coś zrobić? Ponieważ niekiedy sami nie wierzycie w siebie aż tak bardzo, żeby zrobić jakiś krok. Należy Was wtedy w pewnym sensie popchnąć, cześć Aga, popchnąć, żebyście poszły działać. I to często jest moje zadanie, po prostu dać Wam takie popchnięcie, żebyście uwierzyły w siebie, bo niestety wiele kobiet, nie wiem jak Wy, które mnie teraz oglądacie, ale wiele kobiet strasznie, słuchajcie, w siebie nie wierzy. Robię teraz takie fajne ćwiczenie na warsztatach, gdzie dziewczyny mają napisać swoje osiągnięcia. I wiecie co? Połowa grupy mi uciekła. Pochowały się i udają, cześć Leszku, i udają, że ich nie ma. Kiedy poprosiłam, wypiszcie mi wasze osiągnięcia, to co osiągnęłyście do tej pory, to słuchajcie, nie ma. Dlaczego? Dlatego, że nie ma wiary w siebie, a brak wiary w siebie powoduje właśnie to, że nie jesteśmy w stanie powiedzieć, to było zwycięstwo, to było osiągnięcie, to było osiągnięcie, to. Zrobiłam to dzięki sobie, dzięki sobie, dzięki sobie. Więc takie rzeczy są bardzo ważne, bo jeżeli nie mamy poczucia własnej wartości, jeżeli nie jesteśmy świadomi tego, co osiągnęliśmy w życiu, to nie damy rady sięgnąć po więcej. Czy każdy może sięgnąć po więcej? A czemu trzmiel lata? Wiecie, czemu trzmiel lata? Bo nikt mu nie powiedział, że za żadne prawa nie ma latać. Bo w jego życiu nie pojawił się nikt, kto powiedział mu: hej, trzmielu, jesteś za duży, masz za małe skrzydełka, nie jesteś stworzony do tego, żeby latać. I tak samo jest z większością z Was. Większości z Was powiedziano, ty się do tego nie nadajesz, ty nie dasz rady, to nie jest to. I właśnie tego typu rzeczy powodują, że się zamykacie w sobie i nie potraficie zrobić bardzo prostego ćwiczenia polegającego na wypisaniu swoich osiągnięć. Zapraszam Was w ogóle dzisiaj na super webinar, który za chwilę będzie w ramach grupy kobiecej Nowa Silna Ja. I chcę Wam omówić taki wczorajszy, właściwie to jest wczorajsze hasło, ale jest ono bardzo ważne, ponieważ Tak jak powiedziałam wczoraj, pomysły są genialne i każdy z nas je ma. Ale co z egzekucją? Jak chcecie egzekwować rzeczy, jak chcecie je realizować, jak chcecie je osiągać? Właśnie to jest najważniejsze, jaki macie plan. Więc o tym będę mówić na webinarze. A dzisiaj przygotowałam Wam planszę, która ma hasło: kto nie chce, znajdzie powód, kto chce, znajdzie rozwiązanie. Tak jak kiedyś już mówiłam, te hasła biorę ze swojego notesu. Ja mam taki notes dni przypadkowych. Mam 366 haseł wpisanych i po prostu sobie otwieram, jak gdzieś się gdzieś tam zgubię i wtedy wpadam na jakieś hasło i zastanawiam się, co wszechświat chce mi przekazać, mówiąc właśnie to. I dzisiaj chcę z Wami omówić to dość ciekawe powiedzenie: kto nie chce, znajdzie powód. Kto chce, znajdzie rozwiązanie. No więc jeżeli z kimś rozmawiacie i ta osoba w kreatywny sposób wymyśla Wam powody, bo ja nie mogę, bo, należy ją zostawić. Dlatego, że ta osoba nie chce. Kwestia nie jest w problemach, kwestia jest w chceniu, wewnętrznym chceniu. Jeżeli ja czegoś nie chcę, no to ja tego nie zrobię. Jeżeli ja czegoś chcę, no to ja to zrobię. No i właśnie na tym, słuchajcie, polega ta magia znajdowania rozwiązań. Rozwiązania znajdujemy, kiedy chcemy. Więc na następny raz, jak Wam się zdarzy taka historia i będziecie mówić, że nie mogę przyjść, bo, albo nie dam rady przyjść, bo, to wiedzcie, że nie przychodzicie nie dlatego, że macie po francusku, po angielsku będzie obstacles, po francusku jest bardzo podobnie l'obstacle, takie problemy, takie pagórki w życiu. Nie przychodzicie dlatego, że nie chcecie, że nie macie pewnej motywacji, że nie czujecie tego, że chcecie być. To jest jedyny powód, dlaczego czegoś nie robicie, bo nie macie ja chcę. Tego najważniejszego. Bez tego, cześć Karolina, bez tego nic nie osiągniecie w życiu. Nie należy się okłamywać, bo okłamywanie siebie jest najgorszą rzeczą, jaką można sobie zrobić. To, co należy zrobić, to powiedzieć sobie prawdę. Ja tego nie chcę. Słuchajcie, nawet najgorsza prawda jest dużo lepsza, aniżeli wszystkie kłamstwa. Dlaczego? Dlatego, że od prawdy, jak ja to mówię, można się odbić. Dlatego ja pracuję na tu i teraz. Dlatego ja żyję tu i teraz. Czy mam plany? Tak. Mam plany i mam założenia do tych planów i mam Całe takie opracowanie, jak ja to chcę zrealizować i tak dalej, i tak dalej. Ale czy się tym martwię? Nie. Dlaczego? Dlatego, że nie ma się czym martwić. Przyszłość nie istnieje. Jest tylko tu i teraz. I jest to pytanie, czy ja chcę. Jeżeli tego nie chcecie, no tego nie zrobicie. To właśnie znajdziecie milion powodów, że nie, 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 nie. Jeżeli chcecie zobaczyć, czy naprawdę czegoś chcecie, to też jest fajny test i warto sobie to robić jako test. Jeżeli czegoś naprawdę chcecie i to nie będziecie znajdować powodów, będziecie znajdować rozwiązania. Jak to wygląda? No na przykład dzisiaj wrzuciłam Wam hasło o webinarze, który za chwilę robimy. No i padają hasła ja nie mogę, ja nie dam rady i tak dalej. Co ono oznacza? Że Ty nie chcesz. Bo gdybyś chciała, to zadałabyś mi pytanie: Kamila, czy mogę to oglądać na iPhone'ie, albo czy mogę to obejrzeć i napisać do Ciebie. Widzicie, to są rozwiązania. Nawet pomimo to, że nie dam rady oglądać tego na żywo, to dam radę w tym uczestniczyć w inny sposób. Znajduję rozwiązanie. To są rozwiązania. Osoby, które nie chcą czegoś zrobić, będą szukały powodów na nie dam rady, nie mogę, to jest za trudne, wszyscy mają łatwiej, tamta ma kochanka, tamten ma kochankę, to mu pomoże. To są takie powody, wymówki, wykręty. I te wykręty powodują, że nie osiągasz czegoś, ale dlatego, że tobie na tym naprawdę nie zależy. Tak naprawdę ty tego nie chcesz, więc jeżeli chcecie czegoś, to naturalnie zaczniecie znajdować rozwiązania. Jeżeli nie chcecie, to będziecie szukać powodów. Zawsze, kiedy ćwiczę z liderami, szczególnie właśnie w MLM-ach, to im mówię coś takiego: jeżeli spotykacie osobę, która znajduje milion powodów, to jej odpuśćcie. Nie przekonujcie ją na siłę, że da rady, bo ona nie da rady. Bo ona nie chce. Jeżeli by chciała, to by była, a jeżeli nie, no to nie będzie. Więc podejdźcie do swojego życia w taki sposób świadomy. Podejdźcie do siebie świadomie. Jak będziecie kiedyś mówić nie, nie dam rady, to pomyślcie sobie, czy ja tego chcę. Czy ja naprawdę tego chcę. Bo jeżeli właśnie wymyśliłam 10 nie dam rady, to oznacza, że tego nie chcę. Bo gdybym ja tego naprawdę chciała, to ja znalazłabym chociaż dwa na dam rady. Chociaż dwa rozwiązania, jak ja to zrobię, że ja to zrobię. Więc to są takie rzeczy, słuchajcie, że po nich poznajemy, czy czegoś chcemy, Czy nie? Jeżeli czegoś nie chcemy, no to będziemy nie, nie mogę, bo coś tam. Jeżeli chcemy, to znajdziemy rozwiązanie. Zawsze będziemy proponować te rozwiązania, bo one będą nam dawały, że ja to dostanę w ten sposób. Jak ja zaproponuję takie rozwiązanie, to ktoś mi odpowie, prawda? A jak mi odpowie, to się pojawi szansa na to, że da to, co ja chcę, co ja potrzebuję. Czasami ja potrzebuję, żeby osiągnąć to, co chcę, prawda? I wtedy zadamy pytanie. Też zawsze przerabiamy na warsztatach zadawanie pytań, żebyś się nie bała zadawać pytania, ponieważ lęki przed pytaniem są olbrzymie, a odpowiedź nie masz już w kieszeni. To, co jest pewne, to już to, że się coś nie stanie, prawda? A to, że może się stać, no to możesz spróbować. Jeżeli nie spróbujesz, to nie będziesz tego mieć, więc to są takie bardzo małe, ważne rzeczy, w których warto, żebyś się odnalazła. Słuchajcie, za chwilę widzimy się na webinarze w grupie Nowa Silna Ja. Jest webinar na temat wczorajszego hasła. Mam nadzieję, że macie już wszystkie pytania gotowe, bo to, na czym mi najbardziej zależy, to żeby z Wami porozmawiać. Całuję Was mocno i do zobaczenia. Przechodzimy na webinar. Kto nie ma, słuchajcie, piszcie do mnie, to Wam prześlę link. Całuję mocno i do zobaczenia jutro o 19:30, a za chwilę na żywo, kochani, na żywo. Całuję Was mocno i pa!